W ostatnim filmie pokazywałem Wam edycję tego zdjęcia, troszkę zwariowane kolory w stylu Technicolor. Moim zdaniem to fajnie pasuje właśnie do jakiegoś takiego modernistycznego mieszkania na wydruku metalowym, na ścianie. Wyglądałoby to naprawdę mega fajnie. Dzisiaj zrobimy taką delikatniejszą, fajną edycję. Bardzo delikatne, ciepłe kolory z delikatną taką nutką, wiecie, zieleni. Zacznijmy edytować to zdjęcie. Standardowo korzystam ze swojej paczki The One, która przyspiesza mi znacznie edycję. Tutaj na początku mamy, czy włączamy, wyłączamy korekty obiektywu. Ja zostawię tą naturalną winietkę, bo dużo nie będę kadrować, także zostawiam tą winietkę, która jest naturalna obiektywu. Mi to pasuje. Dalej automatyczna edycja. Tutaj też możecie zrobić automatyczną edycję, sobie kliknąć tu, ale wtedy też zmienia się, jak widzicie, jaskrawość i nasycenie. Ja wolę korzystać właśnie ze swojego presetu, bo on pomija jaskrawość i nasycenie. Nie chcę podnosić saturacji tego zdjęcia już teraz. Dalej, lecąc, balans bieli zostawiam taki, jaki jest, taki fajny, ciepły. Jest super. Geometrii tutaj myślę, że nie dotykam. Ewentualnie możemy ten autopoziom sprawdzić. Fajnie będzie wyglądało ten autopoziom. Włączyć. Fajnie nam się ta delikatnie nam perspektywa zmieniła. Przy okazji od razu przykadrowało nam się troszkę zdjęcie. Możemy białe miejsce, które jest poza zdjęciem, przykadrować, żeby nie było białych miejsc. Dalej wybierzmy sobie, czy chcemy jeszcze jakoś wpływać na to zdjęcie, czy chcemy zmienić na zdjęciu rozpiętość tonalną. Ja myślę, że w chwili obecnej to zdjęcie ma bardzo fajny balans pomiędzy, wiecie, cieniami, jasnościami, także fajnie wygląda. Ja bym zostawił tak, jak jest. Idziemy sobie dalej. Przeszedłem do paczki Krajobraz A I, bo tu będę miał narzędzia, których bym potrzebował, bo będę chciał działać już lokalnie na to zdjęcie. Przejdę sobie przez presety dotyczące pierwszego planu, zobaczę, które to właśnie z tych presetów fajnie mi działa na pierwszy plan. I zobaczcie, usuń zamglenia na pierwszy plan. Mega w tej sytuacji nam pomoże, bo mieliśmy dużo takiej mgły, takiej nieprzejrzystości na tym zdjęciu, a chcemy troszkę ten pierwszy plan wyciągnąć. Także klikamy sobie właśnie ten preset i dostosowujemy sobie już moc tego presetu wedle naszej potrzeby, powiedzmy dwadzieścia siedem. To w międzyczasie nam tutaj tworzy maskę i dodaje różne efekty, kolory, wszystkie ustawienia, które musielibyśmy <laughs> ręcznie robić, także dużo szybciej. Zobaczmy sobie teraz na niebo, co byśmy chcieli z tym niebem zrobić, w jaki sposób byśmy chcieli je troszkę stonować, troszkę je jeszcze, wiecie, wyciągnąć trochę detali z niego. Czy dodamy jakiś może kolor do tego nieba też, ewentualnie wykorzystamy tu jakiś z presetów takich dodających kolorów do nieba. Może wykorzystamy ten. Nie, ja myślę, że zrobimy taki klasycznie niebo A A plus.
On bardzo fajnie, delikatnie obniża kolory, też dodaje takiego ciepła. Nie w całej mocy, bo tego też nie chcemy. Koło pięćdziesięciu, myślę, że tak jak teraz jest ok. Teraz, kochani, wrócę sobie z powrotem do paczki The One. Jak już przeszliśmy sobie tutaj, zobaczcie, Portret A I, Krajobraz A I. To nie jest zdjęcie portretowe, także to pomijamy. Wykorzystaliśmy Krajobraz A I i to jest ten moment, w którym powinniśmy się zastanowić nad kolorami zdjęcia. Czy to nam pasuje? Czy będziemy teraz bawić się jeszcze kolorami ręcznie, dostosowując sobie, wiecie, mieszalnik, punkt koloru, gradację, czy przyspieszymy ten cały proces i użyjemy jakiegoś presetu kolorystycznego. To jest ten właśnie moment, żeby użyć presetu czy profilu kolorystycznego. Ja w tym przypadku skorzystam z mojej nowej paczki presetów Harmony One. Jest to paczka presetów, która rewelacyjnie sprawdza się właśnie podczas edycji zdjęć z The One albo na przykład z paczką Pure Light, jeśli edytujecie zdjęcia portretowe czy jakieś ślubne zdjęcia. Tak mamy zdjęcie przed dodaniem koloru, przed zadziałaniem na te kolory. Ja przejadę po kolei przez wszystkie presety. Co fajnego jest w tych presetach właśnie, że to są presety zmieniające tylko i wyłącznie kolory. One nie wpływają tak bardzo na inne aspekty zdjęcia, nie wpływają, wiecie, na jasności. Ja teraz przejadę przez wszystkie presety, pokażę Wam, jak te wszystkie presety działają na to zdjęcie i w tym samym czasie wybierzemy sobie preset, który wykorzystamy do właśnie pokolorowania naszego zdjęcia. Ta paczka presetów jest bardzo fajna, bo ona mega fajnie współpracuje właśnie z paczką The One czy z paczką Pure Light. Jeśli na przykład edytujecie zdjęcia portretowe albo ślubne, mamy tutaj bardzo fajne kolory, które świetnie sprawdzają się przy każdym typie zdjęć, przy zdjęciach RAW, przy zdjęciach J P E G z waszych telefonów. Na wszystkich zdjęciach działają tak samo, ponieważ działają tylko i wyłącznie na kolory. Nie zmieniają tutaj bardzo dużo, wiecie, dodatków takich jak jakieś kontrasty, wyciąganie jakichś detali. To już robisz sam albo w edycji ręcznej, doprowadzając to zdjęcie do takiego stanu, żeby wyglądało bardzo dobrze naświetlone, albo korzystasz na przykład z paczki The One czy paczki Pure Light i one pomagają Ci ten pierwszy proces przejść, a wtedy wykorzystujesz Harmony One. Możesz użyć też Harmony One do tego, żeby pokolorowała Twoje zdjęcia z telefonu, Twoje zdjęcia robione w J P G-ach. Bardzo fajnie działa na każde zdjęcie, także jest bardzo, bardzo wszechstronna. Jej kolory są bardzo, bardzo subtelne, delikatne, nie są przesadzone, także mam nadzieję, że Wam się spodobają. Ja wybiorę sobie teraz kolor, który chciałbym zastosować do tego zdjęcia. Tak jak mówiłem, chciałem, żeby to zdjęcie było ciepłe, miłe, także po przejrzeniu tych wszystkich tutaj presetów Ja już wiem, który kolor wybiorę. Ja wybiorę Paso Gardena. Bardzo fajnie, zobaczcie, tutaj dodaję takiego bardzo fajnego światła ciepłego na tym polu, na tych zaczynających kiełkować zbożach. Mega fajnie dodaję też tutaj w cieniach takiego ciepła. Super kolorki moim zdaniem. Jeśli byście chcieli, to możecie oczywiście zmniejszyć ten efekt, zobaczcie, do zera. Możecie też ten efekt wzmocnić, zobaczcie, to jest sto procent, ale jeśli chcecie, możecie nawet do dwustu dojść, bardzo mocnego już charakteru, bardzo dużo saturacji tu dodajemy, kolorów tego wyciskamy jeszcze kontrasty. Możecie dostosować sobie ten preset do woli. Ja myślę, że na tym zdjęciu on fajnie wygląda, tak sto dwadzieścia procent. Myślę, że jest ok. Teraz mógłbym wrócić sobie do paczki jeszcze tylko The One na sam koniec, zobaczyć, czy chcę jeszcze coś dodać do tego zdjęcia. Czy na przykład rozjaśnimy troszkę tony średnie, dodając, zobaczcie, jeszcze delikatnie kopa w tonach średnich. Super, możemy też tą moc sobie dostosować. Ja myślę, że te sto procent było idealnie tutaj. Możemy też dodać delikatnego blasku, co bardzo fajnie wpływa tutaj, zobaczcie, na te przejścia pomiędzy jasnym, ciemnym polem, tu gdzie zawsze takie robią się otoczki, tu gdzie zwiększamy kontrast, żeby to zdjęcie było bardziej wyraziste, ale możemy to delikatnie złagodzić właśnie korzystając z tego filtra blask. Filtr ten troszkę imituje efekt taki blooming effect, który dodawany jest, jakbyście wykorzystali filtr mist na obiektywie. Macie takie delikatnie zmiękczone zdjęcie. Ja lubię go stosować często w takim wymiarze około trzydziestu procent. Fajnie wygląda.
Cześć, ja jestem Paweł Słowik i witam Cię na moim kanale. Jeśli interesujesz się fotografią i edycją zdjęć oraz chciałbyś czasem wybrać się ze mną na fotograficzną wyprawę, to znalazłeś idealne miejsce. Zanim obejrzymy dalszą część filmu, chciałbym prosić Cię o zostawienie łapki w górę oraz komentarza. To pomaga mi w dotarciu do nowych widzów oraz w rozwoju tego kanału. W komentarzu możesz zaproponować tematy, które chciałbyś, abym poruszył w następnych filmach. Dobra, nie przedłużam, wracajmy do dalszej części filmu.
Dalej lecąc mam jeszcze blask jasności i to dodaje takiej, zobaczcie, blasku tylko i wyłącznie do jasności na zdjęciach. Jeśli wejdziemy sobie w maski, to zobaczcie, blask jasności działa tutaj na pewien obszar tylko zdjęcia, nie działamy na wszystko, co powoduje, że mamy taki bardzo specyficznie dodany efekt. Do tych najjaśniejszych części dodajemy tu troszkę odcienia, dodajemy troszkę efektów, nie musimy, zobaczcie, nic robić, klikamy i teraz tylko wybieramy sobie moc tego efektu. Ja zostawię to na sześćdziesięciu punktach. Ja tutaj mogę skorzystać jeszcze z presetu Dodge and Burn. On pojawił się w wersji dwa jeden paczki The One na początku lutego, także jeśli nie macie tej paczki w wersji dwa jeden, zawsze wersję paczki The One możecie też zobaczyć sobie tutaj na górze, macie The One, wersja dwa jeden.
Jeśli nie macie dwa jeden, wystarczy, że wejdziecie na swoje konto w sklepie, na które kupowaliście paczkę The One i pobierzecie sobie jeszcze raz tą paczkę, ona będzie wtedy w aktualnej wersji i spokojnie wtedy możecie sobie ten preset dodać tylko pojedynczo albo zaktualizować inne presety, jeśli była większa zmiana. Jak zaktualizować paczkę, znajdziecie też w filmie instruktażowym na stronie paczki The One, także tam Was też zapraszam. Klikamy sobie preset Dodge and Burn i on sam z siebie nic nie robi. To jest preset pomagający Wam dopracować to zdjęcie, preset tworzący dwie warstwy. Warstwę Burn i Dodge, czyli ściemnij i rozjaśnij. Pomyślmy sobie, żeby dodać troszkę więcej takiej przejrzystości do tego zdjęcia, dodać troszkę takiego wyglądu trzy D, musimy pewne części przyciemnić, pewnie rozjaśnić. Możemy zastosować do tego kontrast, ale kontrast działa globalnie. My, wykorzystując właśnie preset Dodge and Burn, stworzyliśmy sobie dwie warstwy, dwie maski, które będą działały lokalnie. Klikamy sobie na ciemniej i teraz mamy od razu włączony pędzel. W razie jakby nie był pędzel włączony, klikamy sobie jeszcze raz i ten pędzel wybieramy, ponieważ jest tylko jedna maska osadzona. Wystarczy, że klikniemy sobie Burn i teraz będziemy ściemniać. Co byśmy chcieli na tym zdjęciu ściemnić? Przeniosujmy sobie ten panel w tą stronę. No i teraz ja sobie myślę, żeby dodać takiego wyglądu trzy D bardziej do tego zdjęcia, potrzebuję tak, ściemnić sobie troszkę to pole, maluję sobie. Dobra. Chciałbym ściemnić to pole. Maluję sobie tu, gdzie bym chciał. Teraz chciałbym te górki wydobyć troszkę na pierwszy plan, czyli jak tu mamy ciemniejszą taką część tej górki, maluję sobie po niej. Tu widzę cień, zwiększam go. Troszkę tak damy. Zobaczcie, tu raz, tu cień, tu cień, tu i tutaj cień. Malujemy tu, gdzie są cienie. Zobaczcie, widzimy troszkę to mocno ten efekt działa, ale tym się nie przejmujcie. Do tego dojdziemy. Dobra. Tu przemalujmy sobie też na tych górkach, czyli tą górkę sobie pomalujemy z tej strony. Zobaczcie, tu gdzie jest cień. Powiększymy ten cień. Powiększymy cień tu, tu, na tej górce. Super. Dobra. Powiększymy sobie troszkę tu. Może też tutaj w tym drugim planie. Tą górkę sobie troszkę wyciągniemy w tym miejscu. Możemy sobie jeszcze tu wyciągać cokolwiek chcemy troszkę, co chcemy przyciemnić, na przykład tutaj. Teraz kliknijmy sobie na warstwę Dodge i zróbmy to samo, tylko na odwrót. Czyli teraz chcę rozjaśnić pewne części zdjęcia. Na pewno chciałbym troszkę rozjaśnić tutaj tą linię wzdłuż, czyli drogę swoją. Zmniejszmy sobie tu nasz pędzel, dobra. Teraz tu malutkim pędzlem jeszcze, oj, źle. Teraz tym malutkim pędzlem sobie tu jeszcze. Super, troszkę na tym domku. O, tu bym chciał troszkę rozjaśnić wzdłuż. Super. Tutaj.
Ok, teraz pomaluję sobie w tym miejscu, zobaczcie, tak. Tutaj przemalujemy sobie to załamanie. Przemalujemy sobie jeszcze to załamanie. Przemalujemy sobie tu, tutaj, jeszcze tu jeden raz. Możemy delikatnie tu przemalować sobie ten rożek w tym miejscu. To spowoduje, że tu nam dodamy troszkę jeszcze jasności. W tym miejscu możemy delikatnie dać trochę tego światła i w tym. Tak jak teraz myślę, że jest ok. Kolejna rzecz, którą musimy zrobić, to tylko wyłączyć sobie te dwie maski, spojrzeć na to zdjęcie. Teraz włączmy sobie te maski po kolei. Najpierw pierwsza maska. Patrzymy, jak ona działa. Możemy sobie kliknąć O na klawiaturze, żeby mieć podgląd, gdzie pomalowaliśmy, ale jeśli mamy to wyłączone i włączamy, wyłączamy sobie oczko, to widzimy, gdzie działamy. Teraz, kiedy mamy zaznaczoną tą warstwę, możemy na samej górze wejść sobie w burn ciemniej ilość i ustawić moc tego działania. Możecie wykorzystać to w dowolnej mocy. Ja proponuję bardzo małe ilości, bardzo delikatne właśnie takie zmiany. Także tu dwadzieścia będzie ok. Wchodzimy sobie na jaśniej. Zobaczcie, gdzie działamy. W tych miejscach. Super. Klikamy sobie, ustawiamy sobie tą ilość. Tak samo jak poprzednio. Bardzo małe ilości, bardzo subtelne zmiany. Nie będą rzucały się w oczy, że są nienaturalne, a naprawdę dodadzą do zdjęcia takiego looku trzy D. Zobaczcie. Bardzo fajnie. Pokażę Wam przed i po jeszcze. Zamknijmy sobie maski. Przejdźmy sobie na przykład do historii. Możemy zobaczyć, tak jest przed dodaniem presetu. To jest przed, to jest po. Przed, po, przed, po. Różnica jest bardzo subtelna, ale naprawdę jest widoczna. Jeśli porównamy te obydwa zdjęcia, to za każdym razem każdy widz powie, że to zdjęcie właśnie, na którym zrobiliśmy delikatny dodge and burn, będzie dużo lepiej wyglądało. Zobaczcie, nie dodaliśmy kontrastu tu, gdzie nie potrzeba, w niebie. Tu chciałem mieć taką delikatną mgiełkę, taki fajny, wiecie, rozproszoną parę wodną w powietrzu, która dodaje właśnie atmosfery, dodaje tego klimatu do zdjęcia. W ten sposób dodaliśmy troszkę tego kontrastu w miejscach, które chcieliśmy. Wracamy sobie dalej do paczki The One. I co robimy dalej? Teraz to już jest koniec edycji, to zdjęcie wygląda naprawdę fajnie. Teraz możecie dodać sobie ziarna do zdjęcia, jeśli chcecie mieć taki bardziej filmowy jeszcze look. No i na koniec ewentualnie spróbować dodać delikatną winietkę, w zależności od tego, jak bardzo chcecie skupić wzrok na zdjęciu, albo jak bardzo duża winietka mogłaby tu być, to sami musicie zdecydować. Ja myślę, że na tym zdjęciu bez winietki mamy tu bardzo delikatną, subtelną winietkę, która już była zastosowana przez to, że nie wyprostowaliśmy sobie tego obiektywu, nie usunęliśmy tej naturalnej obiektywu winietki. Zostawiam tak, jak jest i zobaczcie, tak było przed, jeśli zresetujemy sobie zdjęcie, tak mamy po.
Bardzo fajna, delikatna, subtelna edycja z bardzo fajnymi kolorami, także napiszcie w komentarzu, co sądzicie, czy ta edycja Wam się podoba, te kolory bardzo naturalne, subtelne.
Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie przydatny i przyczyni się do poprawy Twoich umiejętności w edycji zdjęć w Adobe Lightroom. Jeśli chcesz wspierać rozwój mojego kanału, będę wdzięczny za udostępnienie tego filmu, zostawienie łapki w górę oraz napisanie komentarza. Twoja aktywność naprawdę mi pomaga. W komentarzach możesz również zaproponować tematy, które chciałbyś, abym poruszył w następnych filmach. Zapraszam Cię również na moją stronę Słowik kropka e u łamane na presety, gdzie znajdziesz wszystkie moje narzędzia, presety, których używam w Adobe Lightroom i Photoshop, zarówno na komputerze, jak i w moich urządzeniach mobilnych. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj na dole, by nie przegapić kolejnych ciekawych filmów na moim kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!